Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. Kierujący Volvo potrącił trzyletnie dziecko i uciekł z miejsca zdarzenia. Policja szuka go od piątku, a w sobotę zatrzymała pasażerkę pojazdu. Do wypadku doszło na ulicy Pod Topolami w Zielonej Górze. Dziecko trafiło do szpitala. Została zatrzymana pasażerka Volvo, którego kierowca potrącił dziecko i uciekł. To dwudziestodwulatka, powiedziała rzeczniczka policji w Zielonej Górze, podinspektor Małgorzata Stanisławska. Dodała, że policja nadal poszukuje kierowcy. Do zdarzenia doszło w piątek na ulicy Pod Topolami w centrum Zielonej Góry. Kierujący ciemnym Volvo potrącił trzyletnie dziecko i uciekł z miejsca zdarzenia, powiedziała Stanisławska. Według świadków kierowca miał przejechać po dziecku. Wypadek miał miejsce, gdy kierowca Volvo wyjeżdżał z ulicy Podporządkowanej. Dziecko było pod opieką osoby dorosłej. Na miejsce zdarzenia przyjechała karetka pogotowia ratunkowego. Dziecko zostało przewiezione do szpitala. Jak przekazała policja, na szczęście nie odniosło poważnych obrażeń. Zabezpieczono nagranie zdarzenia oraz numery rejestracyjne samochodu sprawcy. Na nagraniu wszystko dokładnie widać, jak doszło do wypadku oraz kierowca, jakiego samochodu do niego doprowadził. Jego zatrzymanie jest więc tylko kwestią czasu. Dobrze, aby sam się zgłosił na komendę, powiedziała podinspektor Stanisławska Gazecie Lubuskiej. Groźny wypadek w stolicy. Po zderzeniu dwóch samochodów osobowych w Warszawie kierowca B M W wjechał w pieszych, powodując obrażenia u sześciu osób. Zgłoszenie o wypadku na skrzyżowaniu ulic Puławskiej i Malczewskiego w Warszawie wpłynęło na policję w niedzielę po godzinie czternastej trzydzieści. Doszło do zderzenia samochodów B M W i Toyoty, w wyniku którego B M W uderzyło w pieszych. Poszkodowanych zostało sześć osób, pięcioro pieszych oraz kierowca B M W, przekazał Interii podkomisarz Rafał Rutkowski z Komendy Stołecznej Policji. Jak poinformował podkomisarz Rafał Rutkowski, kierowcy obu pojazdów byli trzeźwi w trakcie zdarzenia. Na miejscu wypadku przed godziną siedemnastą wciąż trwały działania służb. W związku z dużą liczbą osób potrzebujących pomocy medycznej przeprowadzono triaże, a kolejno przyjeżdżające zespoły ratownictwa medycznego zabierały kolejnych poszkodowanych, którym pomocy medycznej udzielali strażacy. W działaniach brały udział dwa zastępy z jednostki ratowniczo-gaśniczej numer dziewięć oraz Grupa Operacyjna Miasta oraz Województwa. Podała Komenda Miejska Państwowej Straży Pożarnej w Warszawie w mediach społecznościowych. Według serwisu Remiza dwie osoby poszkodowane są w stanie krytycznym.
Czterdziestopięciolatka z powiatu zamojskiego za namową mężczyzny, którego poznała w mediach społecznościowych, zainwestowała w kryptowaluty, tracąc czterysta trzydzieści tysięcy złotych. Nie tylko oszczędności, ale także pieniądze z pożyczek. Nowy znajomy przeplatał wiadomości o życiu prywatnym i wspólnej przyszłości z informacjami o korzyściach płynących z inwestycji w kryptowaluty, co uśpiło czujność mieszkanki powiatu zamojskiego, informuje rzeczniczka prasowa Komendy Miejskiej Policji w Zamościu, aspirant sztabowy Dorota Krukowska-Bubiło. Mężczyzna pisał, że jest Anglikiem, ale obecnie przebywa w Danii na kilkumiesięcznym kontrakcie. Kontaktowali się codziennie. Wypytywał czterdziestopięciolatkę o życie prywatne, wysyłał zdjęcia z podróży oraz fotografie domu, który rzekomo kupił w Dubaju dzięki inwestowaniu na giełdzie. Podkreślał, że jest mężczyzną z zasadami i gotowy na stały związek. Zapewniał, że zna się na inwestycjach i na potwierdzenie wysyłał wykresy obrazujące jego zyski. Obiecywał nawet stuprocentowy zysk. Kobieta za namową znajomego założyła portfel inwestycyjny, a następnie instruowana przez niego wpłacała pieniądze. Najpierw własne oszczędności, później pożyczki, w sumie czterysta trzydzieści tysięcy złotych. Po pewnym czasie próbowała wypłacić zainwestowane pieniądze wraz z zyskiem, ale okazało się, że musi zapłacić sześćdziesiąt trzy tysiące dolarów podatku. Zdenerwowana kobieta zażądała zwrotu pieniędzy. Wówczas nowo poznany znajomy napisał, że od początku chciał ją zmanipulować i wykorzystując jej niewiedzę dotyczącą rynku kryptowalut, wyłudzić pieniądze, poinformowała rzeczniczka zamojskiej policji. Lubelscy śledczy ustalili, że zwłoki odnalezione w styczniu w starym bunkrze na terenie jednostki wojskowej w Dęblinie należą do poszukiwanego podchorążego ze szkoły Orląt. Dwudziestolatek zaginął w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zidentyfikowano szczątki dwudziestoletniego podchorążego, studenta Lotniczej Akademii Wojskowej w Dęblinie, potwierdził w piątek rzecznik uczelni major Marek Przedpełski. Rzecznik doprecyzował, że w czwartek uczelnia otrzymała od policji lakoniczną informację o zidentyfikowaniu zwłok zaginionego dwudziestoletniego studenta Lotniczej Akademii Wojskowej i związanym z tym zakończeniem postępowania prokuratora do spraw wojskowych z Lublina. Młody mężczyzna zaginął dwa lata temu. W lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nad brzegiem Wieprza koło Dęblina wędkarz znalazł porzucone ubrania i dokumenty podchorążego z województwa śląskiego. Studenta szukali wówczas w wodzie i na lądzie strażacy, policjanci i żołnierze. W styczniu bieżącego roku na terenie dęblińskiej jednostki wojskowej w nieużywanym bunkrze odnaleziono ludzkie szczątki. Odnaleziono w większości szkielet ludzki, a nie szczątki ciała. Mówił wówczas portalowi Lublin dwadzieścia cztery zastępca prokuratora rejonowego w Lublinie do spraw wojskowych, pułkownik Robert Dąbek. Wojskowy zapowiedział wtedy sekcję zwłok. Śledczy ustalili, że to szczątki poszukiwanego dwudziestolatka.
Duńskie media informują, że napastnik, który zaatakował w piątek wieczorem premier Danii Mette Frederiksen, był Polakiem. Mężczyzna miał być świadomy, kim jest Frederiksen, gdy uderzył ją pięścią. Sąd w Kopenhadze aresztował w sobotę trzydziestodziewięcioletniego mężczyznę pod zarzutem uderzenia pięścią premier Danii Mette Frederiksen. Duńskie media podały, że podejrzany o napaść jest Polakiem. Do ataku doszło w piątek wieczorem na placu Kultorvet w centrum duńskiej stolicy. Prokuratura uznała, że sprawca dopuścił się napaści na osobę pełniącą funkcję publiczną, stosując przemoc i groźbę użycia przemocy. Mężczyzna uderzył premier pięścią w prawe ramię, w wyniku czego straciła ona równowagę. W sobotę kancelaria premier Danii przekazała, że Frederiksen doznała lekkiego urazu kręgosłupa szyjnego. Duńska policja napisała na platformie X, że motyw polityczny nie jest brany pod uwagę. Według sądu mężczyzna wiedział, kim jest Frederiksen, gdy ją zaatakował. trzydziestodziewięciolatek z Polski wyglądał na zaskoczonego i nieco zdezorientowanego, gdy w sobotę został doprowadzony do sądu we Frederiksbergu, pisze serwis Jyllands-Posten. Sprawca ataku miał przebywać w Danii od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Duński nadawca publiczny cytuje odczytaną w sądzie opinię lekarza, który stwierdził, że mężczyzna podczas zatrzymania był niezrównoważony psychicznie oraz pod wpływem alkoholu i narkotyków. Jak informuje Państwowa Agencja Prasowa, doniesienia duńskich mediów potwierdził rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych Paweł Wroński. Stołeczni policjanci zatrzymali trzydzieści pięć podejrzanych osób, w tym szesnaście tymczasowo aresztowanych, w wyniku działań przeciwko dwóm zorganizowanym grupom przestępczym, które rozprowadzały narkotyki na warszawskiej Pradze. Operację przeprowadziło Centralne Biuro Śledcze Policji z Warszawy i Białegostoku, wspierane przez prokuratorów Prokuratury Okręgowej Warszawa-Praga oraz kontrterrorystów i policjantów z Komendy Rejonowej Policji Warszawa sześć i Komendy Wojewódzkiej Policji w Białymstoku. Zabezpieczono narkotyki, broń palną oraz sto czterdzieści pięć sztuk amunicji. Śledztwo trwało kilka miesięcy i wymagało ogromnego zaangażowania oraz wnikliwości, aby zebrać dowody dotyczące działalności podejrzanych. Członkowie grup byli szczególnie aktywni na terenie warszawskiej Pragi Północ, specjalizując się w dystrybucji różnych środków odurzających i substancji psychotropowych. Policjanci Centralnego Biura Śledczego Policji, przy wsparciu kontrterrorystów i innych jednostek, przeprowadzili działania jednocześnie w blisko czterdziestu miejscach, zatrzymując trzydzieści pięć podejrzanych osób. Działalność grup jest przedmiotem dwóch odrębnych śledztw nadzorowanych przez Prokuraturę Okręgową Warszawa-Praga.
Policjanci z zarządu w Warszawie Centralnego Biura Śledczego Policji, wspierani przez Komendę Rejonową Policji Warszawa sześć, zebrali dowody obejmujące lata dwa tysiące dwudziesty trzeci a dwa tysiące dwudziesty czwarty, kiedy to podejrzani mogli wprowadzić do obrotu kilkadziesiąt kilogramów narkotyków. W akcji wsparli ich funkcjonariusze z zespołów specjalnych Centralnego Biura Śledczego Policji z Warszawy, Poznania i Wrocławia oraz policjanci z samodzielnego pododdziału kontrterrorystycznego Policji z Radomia. Zatrzymano dwadzieścia jeden osób, z czego siedem podejrzanych o udział w zorganizowanej grupie przestępczej, a dwóm zarzuca się kierowanie grupą. Zabezpieczono mefedron, heroinę, amfetaminę i marihuanę. Sąd tymczasowo aresztował osiem zatrzymanych osób na trzy miesiące. Śledztwo dotyczące drugiej grupy przestępczej prowadzą policjanci z zarządu w Białymstoku Centralnego Biura Śledczego Policji pod nadzorem Prokuratury Okręgowej Warszawa-Praga. Działania przeprowadzono w Warszawie, Ząbkach i Markach z udziałem funkcjonariuszy z Rzeszowa, Radomia i Lublina Centralnego Biura Śledczego Policji oraz Komendy Wojewódzkiej i Miejskiej Policji w Białymstoku, Centralnego Pododdziału Kontrterrorystycznego Policji i samodzielnych pododdziałów kontrterrorystycznych Policji z Białegostoku, Warszawy, Lublina i Łodzi. Zatrzymano czternaście osób, które handlowały narkotykami głównie na terenie Pragi Północ. Zabezpieczono broń palną, sto czterdzieści pięć sztuk amunicji, narkotyki, ponad dwieście tysięcy złotych w gotówce oraz dwa pojazdy warte blisko sto tysięcy złotych. Podejrzanym ogłoszono zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej oraz wprowadzania do obrotu znacznych ilości narkotyków. Tymczasowo aresztowano osiem osób, w tym podejrzanego o kierowanie grupą. Stołeczni policjanci zatrzymali obcokrajowca, który w sobotę skakał po samochodach, zatrzymywał ruch i atakował ludzi na ulicy Rodziewiczówny na warszawskim Gocławiu. Nagranie dokumentujące jego zachowanie szybko obiegło media społecznościowe. W niedzielę rano mężczyzna usłyszał zarzut zniszczenia mienia, uszkodzony został jeden samochód, przekazał podkomisarz Rafał Rutkowski. Na nagraniach dostępnych w mediach społecznościowych widać, jak mężczyzna, dwudziestosześcioletni obywatel Rwandy, skacze po samochodach i blokuje ruch na ulicy Marii Rodziewiczówny na warszawskim Gocławiu. W pewnym momencie przewraca mężczyznę jadącego na elektrycznej hulajnodze. Wówczas interweniuje i przegania go ochroniarz z pobliskiego salonu samochodowego. Mężczyzna został zatrzymany przez policję. Po otrzymaniu zgłoszenia policjanci natychmiast pojawili się na miejscu i zatrzymali tego mężczyznę.
W niedzielę rano usłyszał on zarzut zniszczenia mienia. Uszkodzony został jeden samochód, powiedział podkomisarz Rafał Rutkowski z Komendy Stołecznej Policji. Jak czytamy w kodeksie karnym, kto cudzą rzecz niszczy, uszkadza lub czyni niezdatną do użytku, podlega karze pozbawienia wolności od trzech miesięcy do lat pięciu. W wypadku mniejszej wagi sprawca podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do roku.
Idiota.
Jej, kurety.
Dzwoń, tato, bo on skacze i niszczy samochód.
Zobacz, co on samochodem robi.
Ludzie.
Kretyn.
Boże kochany, no patrzcie, co ten debil robi.
Jej, kurety.
Dobra.
Że on samochody poniszczy.
Mówiłam, mówiłam, że... O.
Trzeba dzwonić. Bo on teraz ten, e, nie wiadomo, co będzie następne.
Nie wiadomo, który następny, no.
Ale ty zobacz, czy po twoim nie skacze.
Ale cały dach zgniótł.
Dajcie spokój, co ta, ta dzicz przychodzi tutaj. <clears throat> I co oni robią?
Po szybie, po szybie, po... Idzie.
Cicho. Ja cię kręcę.
No, mówiłam, że...
sto dwanaście.
Tragiczny wypadek w miejscowości Kąpie. Doszło tam do zderzenia samochodu osobowego z ciężarówką. W wyniku wypadku zginął trzydziestoletni policjant, który jechał prywatnym autem. Był człowiekiem o wielkim sercu. Jego odejście jest dla nas ogromną stratą, przekazali koledzy funkcjonariusza. Do wypadku doszło w sobotę rano, ósmego czerwca na drodze wojewódzkiej numer dwieście czterdzieści sześć w miejscowości Kąpie. Ze wstępnych ustaleń policjantów wynika, że kierujący pojazdem ciężarowym marki M A N na łuku drogi z nieustalonych przyczyn zjechał na przeciwny pas ruchu i doprowadził do zderzenia z prawidłowo jadącym samochodem Suzuki Vitara. Poinformowała młodszy inspektor Monika Chlebicz z Komendy Wojewódzkiej Policji w Bydgoszczy. W wyniku zderzenia na miejscu zginął trzydziestoletni kierowca Suzuki. Kujawsko-Pomorska Policja podała, że był to policjant z Tucholi. Z wielkim smutkiem przyjęliśmy wiadomość o śmierci naszego kolegi, starszego posterunkowego Mateusza Sikory. Jego odejście jest dla nas ogromną stratą. Był człowiekiem o wielkim sercu, zawsze pomocny i otwarty na ludzi. Będzie nam ciebie brakowało. Czytamy w komunikacie. Jak poinformowano, trzydziestolatek służył w policji od grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Swoją karierę zaczął w Komendzie Powiatowej Policji w Tucholi jako policjant ogniwa patrolowo-interwencyjnego. W wypadku ucierpiał również kierowca ciężarówki. Pięćdziesięciopięciolatek trafił do szpitala. Dokładne okoliczności i przyczyny wypadku wyjaśni policyjne śledztwo prowadzone pod nadzorem prokuratora. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.